Dzisiaj zajmiemy się tematem pozyskiwania wszelkiego rodzaju surowców, tym jak zdobywać je w dużych ilościach oraz jak optymalizować cały proces. Drewno to jeden z najważniejszych surowców w grze. Używamy go niemal przez cały czas, niezależnie od etapu naszej rozgrywki. Na początku duże ilości wykorzystujemy głównie do budowy pierwszego schronienia oraz narzędzi, a w późniejszych etapach głównie do produkcji węgla. Na samym początku najlepszym sposobem na zbieranie dużych ilości drewna jest rozbieranie starych chat, które generują się losowo na świecie. Ich rozbiórka daje szybki zastrzyk surowca, a przy okazji możemy znaleźć ule i zdobyć królową pszczół niezbędną do budowy pasieki. Wszystko, czego na tym etapie potrzebujemy, to warsztat, dzięki któremu będziemy mogli wyburzyć elementy drewnianych konstrukcji. Jednak najefektywniejszą metodą pozyskiwania drewna jest budowa farmy grawitacyjnej. Opiera się ona na mechanice gry, w której spadające drzewo może przewrócić kolejne niczym kostki domina. Możemy to łatwo wykorzystać, sadząc drzewa na nachylonym terenie i odpowiednio je układając, możemy doprowadzić do łańcuchowej reakcji, gdzie jedno ścięte drzewo powali kilkanaście innych. Warto przy tym zabezpieczyć teren kamiennymi murkami i użyć motyki do utworzenia tarasów, aby wszystkie drzewa, które chcemy ściąć, leciały w jednym kierunku. Sadząc na nich różne gatunki drzew, na dole miękkie buki, wyżej twarde brzozy oraz świerki, a na samej górze, na najwyższych piętrach potężne i wysoce wytrzymałe dęby, których ścięcie zapoczątkuje cały proces. Pamiętajcie, że nasza postać może w niewielkim stopniu nakierować upadającą kłodę, co pomoże w trafieniu w kolejne drzewa. Efektem jest upadający jak kostki domina zagajnik, z którego pozyskamy masę drewna w krótkim czasie z minimalnym zużyciem narzędzi. Jedynym problemem tych farm są pozostające po drzewach pnie, jednak te można dość szybko usunąć, ponieważ z reguły są bardzo mocno uszkodzone. Nierozerwalnie z drewnem powiązany jest też węgiel. Początkowo możemy produkować go w piecu z wcześniej pozyskiwanego drewna, ale możemy pozyskiwać go automatycznie z ognistych gejzerów zlokalizowanych na bagnach. Wystarczy obniżyć teren wokół gejzeru, by zalała go woda, wtedy pojawiające się tam pomioty sultra, wysoce podatne na wilgoć, zaczną ginąć, pozostawiając po sobie węgiel oraz swoje rdzenie. Kilka takich gejzerów w bliskiej odległości od siebie daje bezobsługową farmę działającą tak długo, jak jest ona w obszarze renderowania naszej postaci. Co ciekawe, po aktualizacji Ashlands doszła możliwość szybkiego spalania bali drewna, wystarczy postawić stos drewna nad ogniskiem i po kilku sekundach otrzymamy gotowe 50 sztuk węgla. Sztuczka ta działa jedynie na terenie Ashlands lub kiedy włączymy opcję łatwopalne w ustawieniach świata gry. Pamiętajcie też, aby w początkowych fazach gry, kiedy wypalacie węgiel w piecach, zapełniać je drewnem przed pominięciem nocy, ponieważ przyspiesza to upływ czasu w grze, co sprawi, że rano będzie na nas czekać gotowy do użycia węgiel. Jeśli chodzi o kamień, w początkowej fazie gry najłatwiej zdobywać go ręcznie, wystarczy zbierać porozrzucane po ziemi odłamki. Najlepiej też odpuścić sobie tworzenie kamiennych narzędzi i jak najszybciej wyposażyć się w jego krzemienne odpowiedniki. W midgame'ie, czyli około biomu równin, warto celować w wielkie menhiry, wysokie skały wystające z ziemi. Zniszczenie ich podstawy spowoduje zawalenie się całości i obfity zbiór kamienia. Podobny efekt dadzą nam kamienne strażnice w Czarnym Lesie i na równinach, jednak do ich rozbiórki potrzebować będziemy kamieniarza, co wymagać będzie przenoszenia sztabek metalu niezbędnych do jego budowy. W late game'ie najlepszym miejscem do pozyskiwania kamienia są natomiast ruiny twierdz w krainie popiołów, które przy pomocy taranu możemy zburzyć niemal całkowicie i zgromadzić ogromne ilości budulca.
Jedynym źródłem chityny są pąkle otchłani, czyli narośla na grzbietach lewiatanów, pojawiające się losowo na oceanach. Porady tego, jak je znaleźć, znajdują się w linku w opisie. Próba ich wydobycia ma jednak jeden haczyk. Każdorazowe uderzenie kilofem wiąże się z około 10% szansą na wywołanie zanurzenia się lewiatana. Na szczęście istnieje prosty trik. Jeśli usłyszysz ryk zwiastujący zejście lewiatana pod wodę, wystarczy, że po wcześniejszym zapisaniu gry wylogujesz się i zalogujesz ponownie do świata. Stracisz co prawda bonus wypoczęcia, ale zyskasz więcej czasu na pozyskanie całego surowca z grzbietu tego ogromnego stworzenia. Rudy miedzi są trochę jak góry lodowe. To, co widzimy na powierzchni, to tylko mały fragment większego złoża. Dlatego opłaca się wykopać dół dookoła rudy na szerokość od 2 do 3 metrów, co pozwoli na jej całkowite odizolowanie od jakichkolwiek obiektów, jak drzewa, krzewy, etc. Gra uzna wtedy, że ruda nie ma połączenia z gruntem. Często wystarczy wtedy jedno uderzenie kilofa, aby roztrzaskać cały blok na raz. Ta metoda działa w około 70% przypadków i niekiedy wymaga znacznego naruszenia struktury rudy. Dodatkowym plusem jest to, że wykopany dół działa jak naturalny okop, chroni przed wrogimi stworzeniami zamieszkującymi czarny las podczas naszej pracy. Wydobywając miedź, najlepiej korzystać z pierwszego kilofa z poroża. Jego największą zaletą jest to, że da się go naprawić przy zwykłym warsztacie, co czyni go naprawdę wydajnym. A dodatkowo w całym procesie pozyskujesz też spore ilości kamienia. Miedź możemy również zdobyć w krainie mgieł, rozbijając starożytne zbroje i miecze rozsiane po całej krainie, jednak otrzymywane skrawki metali trzeba wypalić, aby otrzymać gotowe do użycia sztabki. Cyna jest stosunkowo najprostszym w pozyskaniu metalem. Najlepiej zbierać ją pływając wzdłuż wybrzeży Czarnego Lasu i wypatrując surowca na plażach. Jest to łatwe i szybkie, co sprawia, że można zebrać dość spory zapas, który w ilości od 150 do 200 sztuk spowoduje, że wystarczy nam jej na całą erę brązu. Z optymalizacją wydobycia żelaza jest trochę ciężko, ponieważ jego ruda występuje tylko w kryptach na bagnach. Choć nie da się przyspieszyć samego wydobycia, to możemy zoptymalizować proces transportu. Po pierwsze, używamy wcześniej wspomnianych kilofów z poroża. Po drugie, odkładamy wszelkie zdobyte żelazo przy wejściu, unikając przeciążenia i dopiero po zebraniu większej ilości lub zepsuciu się kilofów wychodzimy z krypty i przekładamy je na nasz wózek. Warto też stawiać sobie ognisko przy wejściu, aby nieustannie odświeżać efekt wypoczynku. A przy samej krypcie powinniśmy mieć postawiony warsztat do naprawy kilofów. Do samego transportu z kolei warto wykorzystać naturalne ścieżki, jeśli mamy na danym odcinku pałki wodne. Teren jest wtedy wystarczająco płytki dla wózka, a resztę możemy dorównać sobie motyką. Jeśli jednak zależy nam na gotowych sztabkach metalu, możemy je znaleźć w krainie mgieł. Występują one głównie w postaci żelaznych krat wewnątrz marmurowych mostów i w zależności od wielkości takowej konstrukcji możemy zdobyć od 10 do nawet 50 sztuk gotowych sztabek metalu. W temacie srebra jego wydobycie jest względnie łatwe, ale transport to zupełnie inna bajka. Wydobywane na górskich szczytach musi następnie zostać zniesione na dół, a to potrafi zmienić górniczą wyprawę w drogę przez mękę. Dlatego przestało mnie dziwić, że wielu graczy buduje langshipy nad przepaściami i zrzuca urobek do ich ładowni, następnie zrzucając cały okręt z góry do najbliższej wody. Osobiście polecam zebrać 46 sztuk potrzebnych na zestaw zbroi i wrócić po resztę później, najlepiej z peleryną z piór z która pozwala nam na swobodne spadanie z gór bez jakiegokolwiek zagrożenia życia. A jeszcze lepszym rozwiązaniem są kamienne portale z Ashlands, jako jedyne pozwalające nam teleportować metale, dzięki czemu srebro przestaje być logistycznym koszmarem. Pozyskiwane z fulingów na równinach, czarny metal również sprawia problemy transportowe. Najlepiej jest jednak szukać wiosek blisko brzegu, bo po ich oczyszczeniu można dość szybko podpłynąć do nich statkiem i zabrać cały zebrany urobek na jego pokład. Jednak jeśli wioska znajduje się w głębi lądu, polecam używać wózka. Marmur to jeden z najcenniejszych materiałów budowlanych, który jest bardzo trudny do pozyskania w dużych ilościach. W krainie mgieł nie występuje naturalnie jako złoże. Trzeba go wydobyć z ruin mostów, kości gigantów lub zainfekowanych lub aktywnych posterunków krasnoludów. Oczywiście eksplorację i odnajdywanie takowych miejsc utrudnia mgła, dlatego warto w trakcie eksploracji sobie takowe obiekty zaznaczać do późniejszej rozbiórki. Grausten to główny budulec z krainy popiołów. Można go tam zdobywać niemal wszędzie, ale najefektywniej z dużych zwęglonych ruin. Im większa konstrukcja, tym więcej surowca. Przy okazji możemy zdobyć też mikstury, metalowe skrawki lub też fragmenty waz. Do niszczenia całej konstrukcji, podobnie jak w przypadku kamienia, idealnie sprawdzi się użycie taranu, który niszczy większość konstrukcji momentalnie. Wystarczy pozbyć się niższych pięter, a cała reszta zawali się wraz z czasem. Alternatywną metodą jest rozkuwanie kamiennych łuków, na których bardzo często możemy znaleźć siarkę. I to by było wszystko w dzisiejszym materiale. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, które z tych metod były dla Was zaskoczeniem. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i powodzenia.